Jakiś czas temu wiele osób mówiło, czemu 2 litry turbo, czemu taki duży silnik, super by było coś mieć z motoru. Więc dziękuję wam bardzo, ponieważ przekonaliście mnie do tego i zmobilizowaliście. Mam nadzieję, że zaczniemy niebawem fajny projekt, którego relacje de facto będę wam pokazywał. Zrobię to, to będzie osobna playlista poświęcona temu projektowi, jeżeli tylko uda nam się go złożyć. Budujemy go już, bo to jest mój wspólny projekt wraz z Kazimierzem. Budujemy go już z 5 lat. Zbudowaliśmy klatkę przez 2 weekendy tak naprawdę. Na tym się skończyło. Plus jest taki, że mam przyjaciela na Sycylii, który wiele mi pomógł. Sam też ma taki samochód. Nie zdradzę wam wszystkiego, ale podrukowałem sobie to, co rozmawialiśmy i odnośnie jego samochodu. Tak samo wymiary, jak on to ma zwymiarowane, jak mu się sprawdza, co i jak zmieniał. My będziemy też to testować. Dzisiaj zaczynamy od przygotowania garażu. Wysprzątałem go przez cały dzień. <laughs> Więc jestem w stanie pokazać ze środka relacje. Natomiast mamy rozłożoną konstrukcję. Ta konstrukcja, no cóż, w niektórych miejscach już ma dużo rdzy. Więc tą rdzę dzisiaj będę usuwał i będziemy dzisiaj zajmować się zawieszeniem. Będziemy go projektować. Czekam na Kazimierza, ma być do paru minut. Szuka zwrotnicy jednej i dotoczonych piast, które gdzieś mu się zapodziały. Dzisiaj zrobimy rozplanowanie zawieszenia. Przygotujemy plan na wahacze. Ja mam swoją wizję, jakie ja chcę mieć wahacze. Kaziu pewnie ma swoją. Może coś z tego <laughs> uda się poskładać, żeby było fajne. Na czym mi zależy przy budowie tego samochodu, czy samochodu, tej wyścigówki, która będzie wyglądała oczywiście jak maluch. Zależy mi na tym, żeby była jak najbardziej uniwersalna, to znaczy, żebyśmy zastosowali jeden rodzaj śrub, zastosowali jeden rodzaj wahaczy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli zrobić tak, że jeżeli będziemy wyjeżdżać na jakiś wyścig, pokaz gdziekolwiek, będzie można cisnąć, bo w zwykłym samochodzie zapakujemy jakby cały zestaw naprawczy do samochodu. Na tym bardzo mi zależy, ponieważ przy 2.0 turbo to jest wielkim problemem, że każda część jest de facto inna i z tego powodu, żeby wyjechać gdzieś za granicę i pojeździć, musielibyśmy brać cały bus, bo mieliśmy takie sytuacje, gdzie na wyścigach w Słowacji, Czechach jedna rzecz się zepsuła i Kazio po prostu w nocy, ratując sytuację, leciał do Krakowa z powrotem, żeby tą część naprawić, przygotować i przywieźć ją z powrotem przed wyścigiem. To było bardzo niekomfortowe, bo on był wymordowany. No, druga osoba tam zostawała na miejscu przy sprzęcie.
Więc tego chcę uniknąć totalnie. Także mam nadzieję, że będzie wam się to podobać. Jeżeli macie jakieś pytania, widzicie jakieś rzeczy, które możemy ulepszyć, macie jakieś zdanie na ten temat, to zostawcie wszystko w komentarzu, napiszcie. Chętnie się ze wszystkimi zapoznam, a zrobimy też taką serię, gdzie na te wszystkie pytania będziemy odpowiadać, więc zachęcam do tego bardzo. Czy to będą pytania z Hayabusą, czy to będą pytania z 2 litry turbo, piszcie po prostu. Także co? Ja biorę się do czyszczenia rdzy i działamy. Tutaj w tym miejscu, ten tył, podłoga, jak i przód robi się ze zwykłego profilu. Wtedy są łatwiejsze kąty i tak dalej, natomiast my to sobie wyprowadzimy wszystko. Myślę, że jest ok, przynajmniej z tego, co mierzyliśmy, a dodatkowo no to są rury bezszwowe, więc ja się czuję bezpiecznie. No, moja psychika będzie działać, ja będę w tym siedział, będę się ścigał, więc tak to sobie wymyśliliśmy. Projekt jest naszego pomysłu, wszystko będzie naszego pomysłu. Zawias też będzie z naszego pomysłu, wahacze naszego pomysłu. Jeden silnik będzie nie naszego pomysłu, chociaż też pewnie jakieś mody tam zrobimy. A ja się przebrałem w polar garażowy, bo ten polar z Fmisu jest tak zarąbisty, że ja w nim na co dzień chodzę. To wielkopomna chwila. Ile było lat? 7.
Chyba 7.
7 lat. Nie myślcie sobie, że to jest to, co myśmy zrobili i w ogóle o tym nie myśleliśmy. Nie, nieprawda. Mamy tutaj parę rzeczy, już wam pokazuję. Do kierownicy. <laughs> Już nawet mam do kierownicy Quick Release, więc już się szykuję. Ale to jest najważniejsze do koncepcji zawieszenia i do wahaczy, nie?
Chyba tak.
Chyba tak.
Chyba tak. Zabawki wyciągniemy, to sobie przypomnimy. Mamy do zawiasu łączniczki do unibolku, nawet po ocynku, więc nie zardzewiały. Jak masz gdzieś te zwrotnice, to dawaj.
No i teraz to wygląda. To może być stąd.
To może być stąd. Już mieliśmy koncepcję, że będziemy mieli 4 takie zwrotnice.
No nie?
No, bo mamy 4 takie elementy plus jeden zapasowy.
Czyli wiem, że coś miałem kupić, ale przez te 7 lat się nie udało. Czyli dobra, czyli kupuję dwie takie, bo masz jedną tamtą.
No. Tak, tak, jedna powinna być. No i wtedy jeszcze dwie pasty już mam, czyli jeszcze dwie trzeba zorganizować.
Generalnie na razie sprawdzamy, jaką mieliśmy koncepcję 7 lat temu i co chcieliśmy zrobić. Trochę jest rozkminiania w tym wszystkim, ale generalnie gdzieś nam się to zaczyna rysować, więc dużo rzeczy nam to ułatwi.
To są tulejki zwiększające kąt pracy unibola.
Będziemy.
Wsadzamy sobie tak i tutaj można tak wyginać ładnie, elegancko.
W tym momencie Kazimierz mocuje zwrotnicę najnowszym systemem z NASY.
Centralna śruba mocująca. Nie, centralna trytyka mocująca.
No będzie jeździć. Myślę, że zda egzamin. Także jak potrzebowalibyście jakieś śruby, żeby zamocować koło do samochodu, wystarczą trytytki, ja jadę dokupić jeszcze 5 worków i myślę, że jutro wyjedziemy. Teraz rozmieszczamy sobie, rozplanowujemy pierwszy wahacz koncepcyjnie.
Koncepcyjnie.
Więc zobaczymy, jak wyjdzie. Przyspawamy, zobaczymy, jakie ramienia, a później to skorygujemy i do tego będziemy robić formę. Widać te cyfry w twojej głowie.
Mhm.
Po chwili skupienia, jaką mieliśmy, udało się wymodzić takie oto mocowanie. Także będzie mniej więcej no spora szerokość tego samochodu wyjdzie. Teraz tak, pewnie zastanawiacie się, dlaczego te mocowania wahaczy względem tych dolnych są przesunięte. Zaraz to najlepiej wytłumaczy specjalista Kazimierz. Ale powiem wam tak, że będziemy mieli jeden rodzaj wahaczy na każde koło, będziemy je obracać, żonglować, żeby była tak, żeby to była uniwersalna część. A teraz z pytaniami do specjalisty, dlaczego mamy takie mocowanie wahaczy?
W związku z tym, że jest bieda edition, czyli wszystkie wahacze takie same, no to trzeba kąt wyprzedzenia sworznia zwrotnicy zrealizować poprzez przesunięcie dolnych mocowań. A że potrzebujemy uzyskać jakieś 11 stopni, żeby wozik był stabilny i żeby mieć stosunkowo niewielki kąt pochylenia koła taki do jazdy na wprost. Natomiast żeby nam się zwiększał tak zwany negatyw, czyli kąt pochylenia koła w zakręcie dosyć agresywnie, no to mamy duże wyprzedzenie sworznia zwrotnicy i po to to przesunięcie.
Dziękuję.
Proszę.
<laughs> Dzień pierwszy dobiega końca. Musimy uzupełnić parę rzeczy.
Dokupić rury bezszwowe, dokupić, zrobić nowe blaszki właściwie, bo mamy stare, które są na M16 chyba, natomiast były gdzieś robione i mieliśmy na M12, ale jeszcze musimy parę rzeczy pozmieniać i przemyśleć koncepcję. Chodzi o to, że będziemy kompensować sobie te same wahacze poprzez punkty mocowania w nadwoziu. Dlatego to wymaga jeszcze przemyślenia, przeliczenia i zrobienia, także że szykujemy się. Ja muszę pozupełniać zapasy śrub, nakrętek, bo to wszystko musimy poskręcać, żeby wiedzieć, jakie te wahacze zrobić, żeby wszystko pomierzyć, policzyć. Także co? Lecimy!